Dwie ebole tu. Albo jedną tu, jedną tu na... Potem sobie rotujesz tą drugą.
No.
Konie mieć tutaj, chiefami jedziemy tutaj.
Je- Koko-
Isem, Isap siedem pchać dwoma C S-ami tu, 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 tu.
Konia chcesz tu?
Jeżeli będą grali górę, to spierdolicie.
Mufel, to chcesz konia?
Z jedną, a druga ebola tu.
Chodźcie za mną, miśki.
C S-ami pchacie Isa siedem tu, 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 tu. Czy tam te. Poznań wypchaj to. Jak szmatę, wieb się wią, wypierdol na...
Żółty, żółty jesteś, kurwa. Hajkaj pierdolni.
Pierdolnąłem.
Puszujemy to Mufel?
Wjebałem jak w dziwkę.
Zarzuciłam no.
Zajebiście, <laughs> zajebiście Poznań. Nie widzi nas, nie widzi! Dobrze!
Pa, pa.
A nie, tego wyjebią? O kurwa.
O, o nas już, już wiedzą.
Ja pierdolę.
Stańcie tu i go wypikujcie.
Ja nie mam spoda.
Jak nie możecie, ty go napierdol.
Mufel, puszować to co nie?
Gramy aż potem.
Oni nas chyba...
Grają górę.
Ty, rozerwą nas! Spierdalajcie C S-ami.
Spierdalajcie. Tu, tu jechać.
Czasami go. Arta!
Arta.
Arta K D. Ząd spierdalaj!
O kurwa. Jestem low H P, bro, jak coś.
Ebolą cofnij tutaj na...
Jadą środkiem.
Tą ebolą będziesz tutaj miał granie, czy nie? Jak oni zagrają sobie?
Nie Mufel, mogę ci się przyjebać na ten wał?
Tutaj jak będą grali, to normalnie mam granie na nich.
Chciałbym zgłosić, że jestem martwym i
Teraz już chuj.
Jedną ebolą na półkę, słuchacie mnie? Nawet dwoma już spierdala.
Już, już
Może chiefem też cofnę, co?
E, może cofnąć. Dwa, dwa chiefy możemy cofnąć. Darki i cygan.
Dawaj cygan, dawaj, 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 bo to zobacz, co tam się dzieje.
Stero, stero, stero.
Duśmy od razu pod to, pod to, pod to, pod to, pod to, pod to.
Ty ta ebola jest do przybicia. Stój jak zje.
Dobrze by było tutaj podjechać, o tu. I wtedy jest na to cross i na to cross.
Z prawego tego chiefa?
Dołem, dołem i wyjmujemy go stamtąd. Z mida nie powinniśmy dostać przestrzał.
E, Mufa tym aż gdzie pchać? Na naszego kapa?
Już są.
Gdzie?
Zagrali w koronę trzy czołgi. Ej, a teoretycznie nie można tym pod...
Wypiekujcie tego chiefa! Ej, dusimy kapa!
Ej, a tym dograć do środka?
Wypiekujcie chiefa, Odjebcie chiefa.
Patrz, Mufel, tym, tym do środka dograć.
Wafel, uważaj!
Koronę. Mufel?
Nie możemy,
Tu są jeszcze czołgi, tu są czołgi jeszcze Mufel bez spota.
nie możemy ich kapa trzema czołgami, okej.
Jest czołg bez spota.
Cofaj, cofaj, cofaj.
Mufel.
Ej, dojedźcie sobie tutaj, zróbcie repush tego, tego repush, tego repush, możemy?
Można by było.
Ja pierdolę, co za pestki.
Tylko oni stąd mają kurwa na to, nie?
czternaście, czternaście
E, Liquin, weź tego chiefa na plecach, a ja będę patrzył ci, żeby ci w dupę nie strzelił. Bo wtedy im pomożesz chyba, co?
Dzisiaj tego chiefa muszę wyjebać.
Ale się wkurwię zaraz!
Jak będzie wjeżdżał, to ci szybko powiem.
Tony, odwróć się, pomóż dla Wafelka.
Zróbcie repush to! Jedźcie w to, jazda, jazda, jazda!
Nie robimy?
Nie mogę, jest stosowany.
Dobra.
Koko, podjedź się bolą. Troczkę.
Teraz Arta może to zatrzymać.
Szczególnie wych... nie wychylaj.
Y-
Dasz tak.
Te dwa czołgi robicie, wypikujcie, wypikujcie.
No, wy macie więcej H P.
Bijajcie, tysiąc sto. siedemset.
Wafel, cofnij, cofnij, on jak wyjedzie, to cię, to ja tutaj będę miał bicie.
Ty możesz dojechać Charyzma do bitwy tamtędy, czy nie? Czy cię rozkurwi?
Charyzma może nawet dograć sobie tu w środek.
Dam radę.
Nie, chilluj, chillujcie bombę. Zabijmy sobie to za...
Repush będzie chwila, czy nie?
Nie mogą zrepuszować tego, macie takie Jak was zrepuszują, to wam kurwa nie wiem co zrobię.
Nie. Dwa czołgi tylko.
A tu my stoimy jeden... Co, cofnąć się jeszcze bardziej?
Wy to podciągajcie i to duś.
Dojeżdżam do wafla.
Ja mam kurwa low H P, to ja spierdolę muflo na górę chiefem.
Ja mam bardzo low.
Takie w low, nie?
Wafel, wy, wyjdź, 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 nie pikuj.
Ja wiem, że ty...
Rozciągnę Ebrom sobie tutaj.
Arta.
Ej, teoretycznie możemy Miśkiem C S-em rozciągnąć tutaj.
Jak mamy H P ki na naszych czołgach? Mówiłam, żeby się zamknęli.
Ej. Misiek. Tutaj, low H P, low H P na bazie.
Tutaj mamy Opora.
Zdymajcie ich za friko!
Dobra, tak.
Za friko ich zdymacie tam, no!
Zabijajmy ich.
Bez pięciu! Jeba!
Pa, pa, cofaj. Czekaj, poczekaj, bo tutaj...
Nie sądziłem, że to kurwa wygra.
Bo nas Ozerwał tutaj.
Arta K D.
Poczekajmy, aż nie dojadą.
Trzeba wierzyć w swoich...
Dobra, z pięcioma chuj.
Kurwa, tak, kurwa, tak sa dżihad.
Jesteś, Muflus, dumny z
Czyli nawet jakbym tutaj podjechał przede mną?
Jestem dumny z mojej...
Po tą skałkę?
Gajski?
Po tą skałkę jakbym podjechał.
Ty mu kurwa w gara dałeś?
Z siebie też, jestem
No,
no.
dumny z siebie.
Pokazałem klasa. Teraz mnie dwa sześć jeden zabija.
Chyba...
Dobra, możecie sobie puszczać, możecie puszczać, możecie puszczać. Tylko tak, żeby loły zostały, loły zostały, żeby nie...
Dobra, jedziemy. Nie, nie, jedzie, masz mniej H P, poczekaj. Dobijam. No dobra.
Bo przecież ty masz mniej.
A, przepraszam.
Mam dwa
Kurwa, rozjebał się ten czołg?
O chuj, o chuj, o chuj, o chuj.
Odbił się, odbił się, odbił się, szybko, kończę, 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 dobra.
Ej, co to jest? Jest w stanie coś tu... To jest trup, tak? Aha, dobra.
Bez pięciu, panie.
Ty, jak my kurwa to odje- wygrali?
E, czy ktoś oglądał Kokobriko teraz? Y...
Żył.
Zjebałeś.
Nie, przewrócił się znowu?
Koko, tutaj mogłeś mnie zasłonić, stać po prostu bokiem od tego, bym miał troszeczkę.
G G.